Taką uwagą. Książka dotyczy też, jak, jak Czesiek słusznie uważa, um, też wielki, wielkiego terroru przeciw Polakom na Związku Radzieckim. To jest temat tutaj, nie powiem, że nieznany, ale mało znany. Cztery więcej, czterokrotnie więcej Polaków zostało zabite, uh, Polaków zostało za, zabite przez Stalina w roku trzydziestym siódmym i ósmym niż w masakrach kojarzonych z Katyniem. I mało o tym, mało o tym potocznie, mało kto o tym potocznie chyba wie. Um, terror Stalina była, był najgorszy, najfatalny wobec Polaków, nie wobec kogo innego. I, i, i jakoś dziwnie Polacy o tym rzadko mówią. I w tej książce próbuję między innymi wyjaśniać, jaki był związek między, ta, między tą aktywną polską polityką i, i, i tym terrorem stalinowskim. I ja, ja, ja stawiam pytanie, ja, ja zadaję pytanie w taki sposób, bo mi się wydaje, że trzeba o tym myśleć. Mój wniosek nie jest taki, że Polacy na to zasługiwali przy okazji. Mój wniosek jest taki, że terror stalinowski został zbudowany na paranoję i na, na, na reakcje nieproporcjonalne. Ale trzeba, jak, jak się pisze poważnie o, tych, o tym świecie, o latach, o tych strasznych latach trzydziestych, to trzeba brać pod uwagę, że tak jak Polska nie była sama, Związek Radziecki nie był sam i ta interakcja była integralną częścią myślenia, nie tylko takich jak Piłsudskiego i Józewskiego, ale takich jak Stalina.